Dni Kultury w Kłodzkim Liceum imienia Bolesława Chrobrego odbyły się po raz 16. Tradycyjnie rozpoczęte zostały koncertem galowym zorganizowanym w sali widowiskowej Kłodzkiego Centrum Kultury i Rekreacji, którego reżyserem był Władysław Zakrzewski. Uczniowie wraz z doświadczonymi muzykami zagrali w orkiestrze, zaśpiewał chór szkolny oraz odbyły się indywidualne koncerty uczniów. Ale to było tylko preludium do rozpoczynających się 3 dni konkursów, turniejów i prezentacji.
Uczniowie robią różne projekty od wystaw poprzez jakieś spektakle, kawiarenki, ponieważ chcą pokazać coś innego i jest to w sumie świetny sposób na spędzenie jakoś czasu inaczej niż lekcje, lekcje, lekcje.
Zostaliśmy przydzieleni jako klasa, która miała zrealizować kawiarenkę Harry Potter Reggae. Jako styl muzyczny, jako film. Znajduje się tutaj ładny wystrój reggae. My jesteśmy poprzebierani jako postacie z Harry'ego Pottera z filmu. Jest dużo jedzenia, są galaretki, jest ciasto, są babeczki. Najbardziej polecam ciasto w kolorach reggae, jest pyszne, z budyniem.
Anonimowo, jako klientka tej przepięknej restauracji chciałam pochwalić bardzo właścicieli i obsługę. Bardzo miłe miejsce. Polecam.
Zdążyła Pani spróbować tych przepysznych rzeczy, które tutaj się znajdują?
O, niestety ten poranek nie jest wystarczająco długi, żeby spróbować wszystkich pyszności, które są w tej kawiarni, a także i w innych.
Na pierwszym piętrze szkoły sale przedmiotowe zamieniły się w miejsca ze scenerią z różnych filmów, a sami uczniowie wcielili się w ich bohaterów.
Jestem pomysłodawcą tego projektu, ale w tym roku zmieniliśmy formułę na filmowo-muzyczne za pomocą samorządu szkolnego, który chciał właśnie zmienić tą formułę nieco i widzę, że się sprawdziło. Liczy się kreatywność klas przede wszystkim, to znaczy wiadomo, że potrawy, ciasta i inne sprawy, ale przede wszystkim przedstawienie scenki rodzajowej dotyczącej danego tematu, też przebranie uczniów i tak dalej, i tak dalej. Czy wszystko w sumie się liczy? Chwileczkę będziemy mieli obrady, ale w skali od 1 do 5 w różnych kategoriach, właściwie w 5 kategoriach oceniamy wszystkie klasy, no i potem podsumujemy punkty. Klasa, która wygra, dostaje nagrodę w postaci jednego wolnego dnia od pytania dla całej klasy.
A ile klas wzięło w tym udział?
5 klas pierwszych mamy w tym roku i 5 klas wzięło udział, pięknie się przygotowało, ślicznie przygotowało wszystkie potrawy i dekoracje i scenki rodzajowe. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Czy filmy zostały im z góry narzucone?
Losowali, to znaczy były do wyboru, było 8 filmów do wyboru, tak samo jak i muzyka i oni wylosowywali.
Wystrój nawiązuje do Titanica, czyli legendarnego statku, legendarnego liniowca. Jakby nasze ubiory również nawiązują do kelnerek, które były na Titaniku, były czarne spódnice, białe bluzki, również żeby zachęcić naszych klientów. Tą kawiarenkę przygotowaliśmy wspólnie. Jesteśmy klasą pierwszą B, klasą pierwszego liceum ogólnokształcącego w Kłodzku. I chłopcy jakby zajęli się bardziej jedzeniem, a dziewczyny wystrojem właśnie klasy i przygotowaniem tej miłej atmosfery.
Kawiarenka w stylu rocka i bajki Shrek. Jest przygotowana dla uczniów muzyka, jedzenie, czyli bufet i jeszcze karaoke, które jest dodatkową atrakcją.
Jest mój drugi raz, w których uczestniczę w tych Dniach Kultury. Czy pojawiają się nowe pomysły? Zawsze są nowe pomysły, bo zawsze pierwsze klasy głównie wprowadzają naprawdę dużo inicjatywy, taką świeżą energię. <laughs> Myślę, że to jest naprawdę fantastyczna sprawa. Jest naprawdę wiele różnych rzeczy nowych, dużo nowych, bo jako przewodniczący tutaj muszę te Dni Kultury jakby trochę organizować z panem dyrektorem i naprawdę jest plan pełen.
Plan również pełen wystaw, jak na przykład wystawa Stan wojenny na Dolnym Śląsku, wypożyczona z IPN-u, jak i tradycyjnie wystawa Uczeń i Mistrz, prezentująca pracę uczniów oraz nauczycieli.
Jednego, czego się domyślam, jestem prawie że pewna, z każdym rokiem coraz więcej osób bierze w tym udział.
Tak, no właśnie tak jak widać tutaj naprawdę jest mnóstwo prac, segregatorów z pracami, bo już nie jesteśmy w stanie zaprezentować na ścianach prac uczniów, nauczycieli, absolwentów szkoły, ale także i zaprzyjaźnionych, można powiedzieć przyjaciół Chrobrego.
W czym się specjalizują uczniowie, a w czym nauczyciele?
Nauczyciele głównie fotografia, malarstwo, rzemiosło artystyczne, natomiast i rysunek, natomiast uczniowie głównie fotografia, ale również malarstwo, rysunek.
Czy nauczyciele, patrząc na pracę swoich uczniów, widzą, patrzą na nie w ten sposób, że widzą mankamenty, które należałoby jeszcze naprawić?
Staramy się w ten sposób do tego nie podchodzić, tym bardziej, że w szkole tylko ja jestem artystą plastykiem. Nie chcę w ten sposób odbierać prac uczniów. Jak i prac uczniów, takich nauczycieli. Tutaj jesteśmy wszyscy i czasami uczniami, mistrzami, różnie to bywa. W zależności od tego, jak rozwijamy swoje pasje, tak dochodzimy do pewnej doskonałości. Najciekawsze prace Bardzo trudno mi powiedzieć. Są takie moje odkrycia, uczniowie, którzy w pierwszej klasie prezentowali swoje prace i w drugiej klasie też przynoszą i widać, jak po prostu coraz lepiej to robią. Są uczniowie, którzy tworzą wspaniałe fotografie. W tym roku udało nam się wydrukować kalendarz z najlepszymi fotografiami. Zorganizowaliśmy konkurs, to już po raz piąty szkolny konkurs fotograficzny. Także myślę, że chyba to, w czym jesteśmy dobrzy, to właśnie fotografia.
A nauczyciele kiedy znajdują czas na swoje pasje?
<laughs> No, wbrew pozorom nie żyjemy tylko pracą, ale staramy się też rozwijać nasze zainteresowania. Kiedy czas? No różnie. Ja na przykład mogę powiedzieć, jak ja czasami, jeśli zacznę coś robić, to noc jest moja po prostu.
Czy to rzeczywiście cały tydzień, podczas którego coś się dzieje?
Znaczy, to są dni kultury, to są 3 dni, to jest środa, czwartek, piątek i w tym roku udało nam się zrobić, żeby to była sobota. I w każdy dzień się coś dzieje, w każdy dzień jest pełen grafik jest zapełniony. Tak.
A co się dzieje z nauką?
No to jest przerwa od nauki i po dniach kultury wracamy. No.